To zwycięstwo Polonii to biorę po prostu na siebie, dlatego że pierwsza bramka po rykoszecie, gdybym nie dotknął piłki głową, najprawdopodobniej Bodzio złapał bądź wybiłby tą piłkę, przy drugiej strzeliłem samobója, tak więc biorę to na siebie. Można powiedzieć, że przeze mnie dzisiaj przegraliśmy, gdyby nie to, no to minimum wywieźlibyśmy remis. Mieliśmy kilka sytuacji podbramkowych, mogliśmy również strzelić bramkę. Troszeczkę jeszcze brakowało szczęścia w tych sytuacjach, ale stworzyliśmy i na tle Polonii Warszawa nie wyglądaliśmy dzisiaj, myślę, gorzej. Samo szczęście wiadomo, że nie wystarczy, trzeba mieć również umiejętności, konsekwentnie grać przez cały mecz i być skoncentrowanym. Być może przy drugiej bramce troszeczkę zabrakło w mojej sytuacji, gdzie strzeliłem samobója, być może troszeczkę koncentracji zabrakło. Ciężko powiedzieć, w ostatniej chwili piłka spadła mi na głowę, chciałem się odsunąć. No, czasami takie sytuacje bywają. Jest to pierwszy samobój w moim życiu. Późno, bo późno. Szkoda, że akurat w tak ważnym momencie. Ale tak jak mówię, było to również przy wyniku 0-1. Jakby patrzeć na to, z kim gramy i gdzie gramy, wiadomo, że nie gramy w ogóle u siebie na swoim stadionie. Teraz gramy na Lechii Gdańsk, później gramy teoretycznie u siebie, bo w Bełchatowie z Legią Warszawa, więc co przeciwnik, to mocniejszy, można powiedzieć, ale no, staramy się odrzucać te myśli. Staramy się po prostu wszystko zrobić, żeby poprawić naszą grę i żeby w końcu, żeby zacząć zdobywać punkty. Na dzień dzisiejszy mamy ich 0. No musimy dalej ciężko pracować i poprawiać wszystkie elementy gry po prostu, żeby popełniać coraz mniej błędów.